dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku starosta tucholski Michał Mróz podpisał umowę z firmą Redon Nakło na modernizację ponad czterech kilometrów dróg powiatowych odcinka drogi tysiąc dwadzieścia cztery C Okiersk-Zalesie i odcinka drogi tysiąc dziewięć C Wysoka Raciąż. Realizacja zadania kosztować będzie łącznie trzy miliony trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy sześćdziesiąt jeden złotych i pięćdziesiąt jeden groszy, z czego dziewięćdziesiąt pięć procent sfinansowane zostanie z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych, a pozostałe pięć procent, czyli sto sześćdziesiąt siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt trzy złote i osiem groszy pochodzi ze środków własnych powiatu. Modernizacja obejmie między innymi wykonanie nowej nawierzchni jezdni, utwardzenie tłuczniem kamiennym poboczy, utwardzenie zjazdów i wykonanie elementów bezpieczeństwa ruchu drogowego. Prace potrwają maksymalnie osiem miesięcy, do dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.